Na rynku jest garstka darmowych gier o tematyce sportowej. Patrząc nawet na naszą listę, dostrzec można, że sportowe produkcje to zaledwie niewielki ułamek tego, co oferują gry ze światem fantasy.
Czy to wykorzysta?
Niemniej jednak ostatnimi czasy liczba gier sportowych wzrasta, a dzisiaj przedstawię wam kolejną chcącą zawojować środowiskiem przede wszystkim wirtualnej piłki nożnej.
Uderza! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Jest gol!
Z tej strony Xaorus, a przed wami Fifa World, czyli kolejna próba przeniesienia piłki do świata M M O. Tym razem jest to jednak przynajmniej na pierwszy rzut oka próba nie byle jaka, ponieważ dostępna jest na Originie i wspierana przez E A Sports. Dzięki temu otrzymujemy nic innego jak singlową wersję z motywem M M O, nie wymagającą opłat przy zakupie.
Aj, wspaniała interwencja!
Czy wystarczy to jednak, aby zrównać się z popularnymi singlowymi wersjami?
Coś niesamowitego, jak on to obronił!
Zobaczmy. Na początek powiem, że żadnym fanem piłki nożnej, jak i FIFA nie jestem, więc jeżeli liczyliście na omówienie trajektorii lotu czarno-białej kuli po uderzeniu Cristiano Ronaldo, to muszę was przeprosić.
Strata i przy piłce rywale. Czy to wykorzysta?
Jestem jednak potencjalnym odbiorcą, tak więc przedstawię produkcję właśnie takimi oczyma. Tym samym otwieramy grę, a ta zaprasza nas do lobby. Tutaj znajdziemy zakładkę znajomych z Origina, kilka zakładek z reklamami, informacje o naszym profilu, ilości golda i pasek menu. Dzięki niemu przejdziemy do strony głównej, wiadomości, fragmentów meczów zrzuconych przy pomocy wbudowanego rejestratora fragmentów, opcji, jak i sklepu. W sklepie kupimy standardowo paczki różnej maści od brązowych przez srebrne i złote, aż po specjalne za złoto lub też walutę premium. Możemy je otwierać i szukać w nich upragnionego zawodnika, trenera lub też treningów, jak i kontraktów. Tym samym przechodzimy do rozgrywki, a to odbywa się w kilku trybach. Są to sezony online, sezony dla jednego gracza oraz turnieje dla jednego gracza. Przy okazji w zakładce rozgrywki możemy kontrolować nasz klub łącznie ze wszystkimi statystykami, jak i transfery. Wracając jednak do rozgrywki, klikamy na kafelek odpowiedzialny za tryb, który chcemy sprawdzić i rozpoczynamy starcie. Przed nim jednak wyświetla nam się okno formacji łącznie z zawodnikami, których możemy podmienić. Mecze w przeciwieństwie do FIFA Online trzy są naprawdę płynne, nasi zawodnicy nie mają opóźnień i reagują błyskawicznie na ruchy padem.
Dotycząca strzałów na bramkę. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego, piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Cieszy to szczególnie z tego względu, że we wcześniej wymienionej produkcji przez fakt wysokiego pingu rozgrywka w trybie sieciowym była niemalże niemożliwa.
Czy to wykorzysta? Strzela! Nie mamy gola, proszę Państwa.
Równie ciekawie prezentują się rozgrywki w trybie sezonowym dla pojedynczego gracza.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Oczywiście każdy mecz, czy to wygrany, czy też przegrany, pozwala zyskać pewne profity. Najważniejszym jest złoto, dzięki któremu mamy możliwość zakupienia paczek.
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Druga nagroda to punkty doświadczenia, które stopniowo będą podnosić nasz poziom. Gorzej natomiast w przeciwieństwie do FIFA Online trzy prezentuje się oprawa graficzna.
No szkoda, nie udało się opanować.
Jest słabsza i to zdecydowanie, a szkoda, bo gdyby połączyć płynność rozgrywki z oprawą graficzną z FIFA Online, można by otrzymać całkiem przyzwoity darmowy produkt.
Czy to wykorzysta? Jest szansa?
Polskich komentatorów przemilczę, bo ilość kwestii jest uboga i po pewnym czasie z uśmiechu na człowieku pojawia się wyraz znudzenia.
A i teraz strata.
Również niepokojąca jest inteligencja zawodników. Czasami wykopią piłkę w totalnie nieprzemyślany sposób, a czasami w momentach radości wybiegają w siebie, co raczej wygląda jak męska orgia, a nie faktyczna radość ze świetnej akcji.
Ale...
I przyszedł czas na podsumowanie.
Modelski.
Na początku mówiłem, że nie jestem fanem piłki nożnej. Znam jedynie drużyny z okładek serwisów sportowych, a kibicem nigdy nie byłem, jednak gra ma coś w sobie.
No, po tym przypadkowym odbiciu piłka u rywala.
Za FIFA nigdy nie płaciłem i pewnie płacił nie będę, ale skoro dostaję przyzwoity produkt za darmo, który różni się jedynie odrobinę okrojonymi trybami oraz grafiką, to czemu nie?
Feeling z gry jest dobry, uśmiech na twarzy solidny, a każda bramka wykonana metodą kombinowania daje satysfakcję. Oczywiście, jak mówiłem, jest kilka wad, no ale cóż, przecież dostajemy grę za darmo. Czego więc chcieć mogą więcej fani futbolu? Myślę jednak, że mimo wszystko dostajemy jeden z lepszych produktów ostatnich miesięcy, biorąc pod uwagę stosunek braku ceny do jakości. Tym samym żegnam się z wami, dając solidną ósemkę w dziesięciostopniowej skali.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela jej jeden
Trzymajcie się ciepło, cześć!
No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki.